Na początek chciałbym Wam, drodzy widzowie, życzyć wszystkiego dobrego na nowy rok. Nagrywam ten odcinek dla Was 1 jeszcze stycznia wieczorem. Wy już go oglądacie najpewniej przynajmniej 2 stycznia, no ale wciąż jesteśmy u początku roku pańskiego 2025 i myślę, że to jest dobry moment, żebym się Wam ukłonił, podziękował za to, że oglądacie, za to, że subskrybujecie. Zachęcam, jeśli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał. Jestem wdzięczny za komentarze, za wszelkie wsparcie, udostępnianie odcinków, moich komentarzy, a także jestem wdzięczny za to, że wielu z Was wspiera moją pracę finansowo, ponieważ ten kanał stał się częścią mojego życia zawodowego. Bez wątpienia tak na to już muszę patrzeć i nie stałoby się to, gdyby nie to, że przynajmniej niektórzy z Was hojnie chcą wesprzeć moją pracę, niezależnie od tego, że także korzystam z tych różnych możliwości wsparcia finansowego, które oferuje YouTube. Dobrze, ale już nie o tym. Chciałbym trochę jeszcze wrócić do drugiej rocznicy odejścia do Pana papieża Benedykta XVI. No bo widziałem, że 31 grudnia całkiem sporo wpisów na ten temat się pojawiło. Bardzo ładny hołd papieżowi Benedyktowi XVI oddała premier Włoch Giorgia Meloni, także różni nasi polscy publicyści na ten temat pisali, często pozytywnie, sympatycznie, doceniając tę rolę intelektualną i duchową, jaką papież Benedykt XVI niewątpliwie odegrał w tych, no można powiedzieć, jeszcze pierwszych latach XXI wieku. Można powiedzieć, że ten wpływ był rozciągnięty od czasów Soboru, a już z pewnością od początku lat 80. XX wieku, kiedy został prefektem Kongregacji Nauki Wiary za pontyfikatu Jana Pawła II. Niewątpliwie był jedną z tych postaci, które nadały rys pontyfikatowi papieża z Polski. Tym bardziej trzeba to, myślę, docenić, że Karol Wojtyła był niewątpliwie silną osobowością i no cóż, trzeba było nie lada intelektu, czy też nie lada formatu po prostu człowieka, żeby coś dorzucić do tego pontyfikatu. Moim zdaniem dorzucić coś, co skierowało też ten pontyfikat i zostawiło go jako coś lepszego niż gdyby kardynała Ratzingera przy Janie Pawle II, Karolu Wojtyle nie było.
No ale były też różne tam oczywiście pohukiwania ze strony, mnie się takie głównie osoby wyświetlają w mediach społecznościowych, tradycjonalistów, którzy no właśnie starają się widzieć w papieżu Benedykcie jakiegoś modernistę, strasznego heretyka, dlatego że, nie wiem, posługiwał się hasłem hermeneutyki, które rzeczywiście w jakimś tam swoim pierwotnym sensie można byłoby wydobyć z filozofii niemieckiej, idealistycznej, no ale też papież Benedykt używał tego słowa w bardzo określonym kontekście i nadawał mu teologiczny sens. Inni, no to też jest takie rytualne, no wypominali, że był ekspertem Soboru Watykańskiego II, niemieckich biskupów, no i to wiadomo, samo zło. Co ciekawe, nie ma żadnej refleksji, mam wrażenie, na ten temat, że jednak kardynał Ratzinger, znaczy w ogóle ksiądz profesor Ratzinger różne sprawy przemyślał i patrzył na to, co myślał w czasach Soboru inaczej niż właśnie w czasach Soboru, to znaczy, że jednak to zasadnicze dla niego odkrycie prawdy, o którym tak lubił mówić, to odkrycie problemu prawdy, tak, czy kwestii prawdy, było zasadnicze. No ale wiecie, to jest trochę tak, że mieliśmy naprawdę wielkiego papieża intelektualistę, który zresztą miał świetny pomysł na to, jak pojednać posoborowe rozbicie w Kościele i w tej chwili jest równo okładany zarówno przez postępowców, jak i przez radykalnych tradycjonalistów, czyli te dwie frakcje, które de facto wspierają hermeneutykę zerwania, tak? Hermeneutykę zerwania i tradycjonaliści, i postępowcy wspierają. I ja na jeden z takich wpisów w mediach społecznościowych, który mówił, że czytajcie tylko teksty sprzed soboru, to jest taka magiczna formuła. Dobrze sobie zdać sprawę, że to jest magiczna formuła. Tak jakby po prostu wszystko się zmieniło. Przed, po, zupełnie inne teksty, inni autorzy, inny kościół, tak wręcz się pojawił. Ja na ten dyktat czytania rzeczy tylko przedsoborowych odpisałem i sobie powiedziałem, pomyślałem, że zerknę do tego, co papież Benedykt XVI właśnie na temat hermeneutyki zerwania oraz hermeneutyki reformy w ciągłości jednego bytu Kościoła pisał. Pisał o tym w różnych miejscach, ale ja się zatrzymam na tym najbardziej znanym przemówieniu z roku 2005 do kardynałów.
Można powiedzieć, że było to jedno z pierwszych, takie po pierwsze poważne wystąpienie po wyborze Benedykta XVI na papieża. Przeczytam ten fragmencik. Z jednej strony istnieje interpretacja, którą nazwałbym hermeneutyką nieciągłości i zerwania z przeszłością. Nierzadko zyskiwała ona sympatię wśród środków przekazu, a także części współczesnej teologii. Z drugiej strony istnieje hermeneutyka reformy, odnowy zachowującego ciągłość jedynego podmiotu Kościoła, który dał nam Pan. Ten podmiot w miarę upływu czasu rośnie i rozwija się, zawsze jednak pozostaje tym samym jedynym podmiotem, ludem Bożym w drodze. I warto się na tym chwilkę zatrzymać, bo i zostawiając też na moment na boku tradycjonalistów, bo takie interpretacje tej wypowiedzi istniały, próbujące szukać takiego sztucznego środka, to znaczy, że ponieważ utarło się mówić, że Benedykt XVI ukuł tę taką dychotomię hermeneutyka zerwania i hermeneutyka ciągłości, to niektórzy sprytni autorzy mówili, że haha, wcale to nie chodzi o żadną ciągłość, tylko właśnie o reformę. Co tak naprawdę w takim intencjonalnym, czy w pewnej troszkę zafałszowanym intencjonalnie przekazie mogło oznaczać, że tak naprawdę papież Benedykt nie jest za ciągłością. No to jest oczywiście pewnego rodzaju przekłamanie i trzeba to dobrze zrozumieć, dlatego że reforma, tak jak ją rozumiał Benedykt XVI, nie mogła oznaczać odrzucenia tego, co do tej pory było uznawane za święte. No i teraz sobie możemy właśnie sięgnąć do Summorum Pontificum, czy listu skierowanego do biskupów przy okazji tego motu proprio odnoszącego się do liturgii, gdzie właśnie papież sformułował tę pewną zasadę też, właśnie hermeneutyczną zasadę reformy, to znaczy, że Kościół nie może zaprzeczyć samemu sobie, nie może zaprzeczyć samemu sobie w treści wiary, zaprzeczyć temu, co wyznaje, nie może tego, co było święte, wielkie, godne, teraz nazwać bezwartościowymi śmieciami. Więc tak naprawdę ta hermeneutyka reformy jest hermeneutyką ciągłości, tylko że nie jest hermeneutyką jakiejś takiej nieruchomego trwania, tak? Tylko jest hermeneutyką przekazywania, hermeneutyką właśnie tradycji, która jednocześnie, jak zawsze to było w Kościele, jest otwarta na rozwój, na reformę, na poprawianie rzeczywistości kościelnej, pogłębianie rozumienia dogmatów. Nie jest to nic zupełnie nowego. No ale z tą hermeneutyką, jak to właśnie jest? Bo to pojawiają się takie argumenty, że to jest po prostu jakiś taki nowoczesny wymysł, który znowu można tutaj który może rozsadzać Kościół od środka, bo jak sobie spojrzymy na taką hermeneutykę właśnie filozofii niemieckiej, idealistycznej, no to ona rzeczywiście ma taki charakter relatywistyczny, byśmy powiedzieli, tak? Bo ona nie odnosi się do żadnej instytucji. Jest pewnego rodzaju taką, powiedział, tradycją nawiązań, tak? Czyli że nieustannie zmieniającym się sposobem odczytywania różnych kodów kultury. No tylko że nie o to chodziło papieżowi Benedyktowi. Używał tego hasła hermeneutyki po to, żeby odejść od nieco mniej takiego mniej wymiarowego, moim zdaniem, i tak sądzę, że to było, hasła interpretacji. Tak? No bo interpretacja inne znowu, jakby to powiedzieć, ewokuje, przywołuje skojarzenia, natomiast papieżowi chodziło o to, żeby jakby wytworzyć pewnego rodzaju taki paradygmat, przypomnieć o katolickim paradygmacie rozumienia teologii, w którym jest miejsce i na pismo, i na tradycję, i na autorytet Kościoła. Oczywiście cały ten problem został, można powiedzieć, znów przywołany przez papieża Benedykta w związku z rozumieniem Soboru Watykańskiego II. Zatem hermeneutyka reformy w ciągłości jednego podmiotu Kościoła miała służyć temu, aby wyjść poza tę dialektykę niszczącą Kościół, tę logikę Kościoła przedsoborowego i nowego Kościoła posoborowego, tę logikę, którą zaczęli uprawiać rozmaici teologowie, w większości tacy teologowie postępowi, nazwijmy to liberalni, relatywistyczni, którzy zaczęli tworzyć konstrukt pewnego rodzaju ducha Soboru Watykańskiego, ale także teologowie tradycjonalistyczni, którzy jakby jedyny sposób, jaki zdołali wytworzyć na to, by zachować tradycję, to odrzucić sobór. No i teraz hermeneutyka tej reformy, hermeneutyka ciągłości, mówi o tym, że jest pewien sposób odczytywania dokumentów kościelnych, który pozwala unikać tego rodzaju rozłamów. No możemy powiedzieć, że każdy sobór powodował jakiegoś rodzaju perturbację, to znaczy pojawiały się grupy katolików, którzy go nie uznawały, nie przyjmowały i kończyło się to ich odejściem, porzuceniem Kościoła, nie na przykład starokatolicy, ale dotyczyło to także wcześniejszych soborów. No i papież Benedykt, widząc, co się dzieje, że mamy de facto do czynienia z pewnego rodzaju rozłamem wewnątrz Kościoła katolickiego, zaproponował pewną formułę teologiczną, formułę myślenia o sprawach wiary i o dokumentach kościelnych, która pozwoli potraktować po prostu dokumenty Soboru Watykańskiego jako jeden z kolejnych nowych elementów rozwijającej się doktryny katolickiej. Zrobił to bardzo słusznie. Można powiedzieć, że tego rodzaju hermeneutyka dotyczyła właściwie wszystkich dokumentów historycznych Kościoła. Niekoniecznie była ona w ten sposób nazywana, ale było oczywiste, że istnieje pewien aparat pojęciowy, pewien aparat myślenia, który z tekstów soborowych, różnych soborów wydobywa to, co jest rzeczywiście w nich najważniejsze i to, co służy będzie do dalszego przekazywania jako taki istotny depozyt katolicki. No, myślę, że wszyscy sobie zdajemy sprawę z tego, że również ze starych dokumentów soborowych zwykle istotne były pewne krótkie stosunkowo fragmenty, istotne w całych dziejach Kościoła, a inne miały charakter taki historyczny, przemijający, częściowo dyscyplinarny, częściowo opisowy, szczególnie ta opisowa część w dokumentach Soboru Watykańskiego II jest bardzo widoczna, ona już w tej chwili się no po prostu zestarzała, tak? Jest już takim opisem świata sprzed kilkudziesięciu lat, ale to nie znaczy, że mamy w całości ten sobór odrzucać. Zresztą to jest nagminne, że przepraszam bardzo, ale tradycjonalistyczni krytycy soboru, tacy zwykli odbiorcy treści kościelnych po prostu nie znają tych dokumentów. Ja już kiedyś tu przytaczałem świadectwo kolegi radykalnego pasywisty, zachęcam do zerknięcia na ten vlog, który właśnie sam się przyznał, że zajmował tego rodzaju pozycję, to znaczy uważał, że dokumenty Soboru Watykańskiego II to jest ściek herezji, dopóki ich nie przeczytał po prostu, tak? Dopóki ich nie przeczytał i zobaczył, że jakkolwiek są miejsca, które mogą budzić pewne wątpliwości i właśnie wymagają pewnej hermeneutyki, tak same dokumenty nie są niczym gorszącym. No i właśnie, ponieważ to myślenie Benedykta XVI było pewnego rodzaju wbiciem klina w myślenie postępowców i tradycjonalistów, zaczęto przedstawiać hermeneutykę ciągłości. No, użyję tu skrótowo tego sformułowania, jako pewnego pomysłu na to, żeby naciągać interpretacje różnych dokumentów po to, żeby dało się je zaakceptować jako część kościelnego magisterium. No nie, tak po prostu nie jest. Tak po prostu nie jest, ponieważ Rzeczywiście pewna praca hermeneutyczna, pewna recepcja kościelna dokumentów, na przykład soborowych czy papieskich, miała miejsce także przed Soborem Watykańskim II, tylko zwykle tego się tak nie nazywało. Ja w swojej książce Turbopapiestwo piszę na przykład o Soborze Watykańskim I, co do którego uważam, że przeprowadzono niewłaściwą interpretację hermeneutyczną dogmatów o prymacie papieskim czy o nieomylności papieża i wykorzystano je jako narzędzie polityczne, a nie religijno-duchowe i kościelne. To znaczy wykorzystano, zinterpretowano hermeneutycznie, zinterpretowano nieomylność papieską czy prymat papieski jako zgodę na to, by papież rzeczywiście stał się rodzajem takiego absolutnego władcy, który steruje doktryną, steruje liturgią, który na podstawie prostych schematów wyklucza teologów z życia kościelnego. Tak, konsekwencją Soboru Watykańskiego I było to, że zamknięto w dużej mierze liczne takie, nazwijmy to, fronty, czy może właściwie nie fronty, tylko przestrzenie, w których pojawiała się nowa myśl teologiczna, historyczna, zamknięto na dyskusję i doprowadzono do tej sytuacji, że wielu myślicieli, wielu autorów, którzy w ogóle nie myśleli o tym, że zamierzają być jakimiś modernistami, de facto stało się nimi, ponieważ zostali odepchnięci najpierw przez Rzym, a potem zaczęli się grupować, można powiedzieć, między sobą i orientować już na własne różne intelektualne koncepcje, podczas gdy Rzym nie chciał im, nie potrafił wyjaśnić w sposób na zasadzie bezpośredniej argumentacji, a nie ogłaszania ogólnych encyklik, na czym polegają trudności z ich tekstami. Encyklika antymodernistyczna w rzeczywistości była tak pojemnym, intelektualnie bardzo ciekawym dokumentem, ale mogła dotyczyć, no, powiedziałbym, że pewnie większości żywo myślących katolickich intelektualistów. To nie znaczy, że wcale wszyscy oni byli modernistami. Można powiedzieć, że taką hermeneutykę przeprowadzono po Soborze Watykańskim II, czy takiego rodzaju recepcja Soboru Watykańskiego I się dokonała, że na podstawie wiary katolickiej można sformułować pewnego rodzaju ideologię, która została zresztą spisana czy to w sylabusie błędów, czy w przysiędze antymodernistycznej, czy w encyklice antymodernistycznej. Więc moim zdaniem dzisiaj, kiedy mamy te problemy z turbopapiestwem, czyli papieżem, który po prostu nadużywa swojej władzy, są to konsekwencje wcześniejszego złej hermeneutyki, złego przemyślenia dogmatów, które ogłosił jeszcze poprzedni sobór. I tak naprawdę, żeby poradzić sobie z problemami dzisiejszego papiestwa, należałoby powrócić do tekstów źródłowych, do do konstytucji dogmatycznej Soboru Watykańskiego I, powrócić do powołania, do słów powołania Piotra przez Chrystusa na pasterza Kościoła, żeby zobaczyć, jak de facto powinna ta funkcja, ten urząd pasterski powinien w Kościele funkcjonować i być wykonywanym. Co więcej, można by powiedzieć, zadać sobie pytanie, czy dzisiejsze problemy, czy już nie dzisiejsze, ale dwudziestowieczne problemy z moralnością duchowieństwa i tym, co nazywamy skandalami seksualnymi w Kościele, nie wynika z pewnych przedsoborowych, jakby to powiedzieć, odczytań i recepcji hermeneutyk, na przykład teologii władzy i pewnego wynaturzenia teologii władzy, jaką zbudowano na jezuityzmie, bo przecież ostatecznie, jeśli się przyjrzymy, to w nowożytności większość zgromadzeń zakonnych czy właśnie stowarzyszeń kleryckich została w taki lub inny sposób zbudowana na schemacie świętego Ignacego i to tam właśnie zbudowano tego rodzaju hierarchię władzy, zależności, w którym ludzie postawieni niżej nie przekazywali wyżej pojawiających się problemów moralnych, dlatego że pętano ich jakimiś hasłami pokory, właśnie moralnej pokory, moralnego, duchowego poddaństwa wobec przełożonych. Myślę, że te problemy są naprawdę bardzo złożone. Zasygnalizowałem tu pewne wątki, które wymagałyby dalszego rozwinięcia, ale chciałem pokazać, że dziedzictwem papieża Benedykta XVI jest porzucenie tej magicznej formuły, że to, co przed soborem, to było złe, albo że było właśnie super i świetne i wszystko powinniśmy przyjmować bezkrytycznie, albo na odwrót. Myślę, że wreszcie trzeba porzucić to myślenie, dlatego że sama tradycja nas wzywa do tego, żeby iść dalej, żeby odpowiadać na wyzwania czasów, w których żyjemy. Wiem, że doktryna katolicka formowała się oprócz tego, że w asystencji Ducha Świętego, to w asystencji różnych pomysłów religijnych, jakie pojawiały się w samym Kościele albo w bliskim otoczeniu chrześcijańskim i na które trzeba było odpowiadać. I rzadko były to odpowiedzi, które po prostu polegały na tym, żeby mówić to, co już mówiono wcześniej. Dlatego, że to, co mówiono wcześniej, zwykle było jednym z takich triggerów, prawda, problemów. Trzeba było pójść do przodu po to, żeby w nowy sposób odpowiedzieć na trudności, które pojawiały się w Kościele. To oczywiście nie znaczy, że na przykład musimy zgadzać się, że odpowiedzią na te problemy jest synodalność papieża Franciszka. To jest zupełnie inny inny problem. Myślę teraz bardziej o kwestii rzeczywiście stricte teologicznej, a nie jakimś takim duszpasterskim rozbuchaniu, które no, ma naśladować w schemacie kontrreformację, tak? Która była takim sposobem wyjścia w stronę różnych pomysłów, można powiedzieć przyciągania chrześcijan, które zaproponowali protestanci, tak? Przejęciem pewnych narzędzi, jak śpiew ludowy, jak różne formy kaznodziejskie, po to, żeby ludzi przytrzymać przy Kościele katolickim. No i teraz wydaje się, że papież również tak stara się grać ze światem po to, żeby przytrzymać ludzi przy Kościele katolickim. Nie chcę w ten temat wchodzić. W którychś odcinkach częściowo się do tego odnosiłem, więc zostawmy to teraz. Trzeba czytać Benedykta XVI. Moim zdaniem to u niego są klucze do rozwiązania problemów współczesnego Kościoła, problemów teologicznych, ale także duszpasterskich. Nie jest nim ani synodalność, ani radykalny tradycjonalizm, który po prostu zamyka Kościół coraz bardziej w jakiejś takiej ograniczonej puli tekstów i już nic więcej nie można powiedzieć. Co więcej, mam wrażenie, że wśród wiernych, którzy są przywiązani do Bractwa Świętego Piusa X, mamy do czynienia z takim paradoksem, że z jednej strony mówią nam, że mamy czytać tylko teksty przedsoborowe, ale z posoborowych mamy czytać tylko Pismo Zawsze Wierni, które staje się de facto autentycznym autorytetem magisterialnym w czasach Kościoła po Soborze Watykańskim II. No jest to dosyć absurdalne, ponieważ to jest protestantyzm. No to jest nowa, inna forma protestantyzmu, tylko o takim, jakby to powiedzieć, tradycjonalistycznym rysie. Zresztą w jakiś sposób luteranizm czy wczesne ruchy protestanckie też miały taki rys trochę tradycjonalistyczny, tak? Odrzucenia tego, co się w ostatnich czasach złego naopowiadało, tak? Odrzucenia jakichś nowszych nauk po to, żeby sięgnąć do nauk starszych. Troszkę to był inny charakter tego, ale można na to tak spojrzeć, co się stało z protestantyzmem. To dobrze wiemy. Kończę na dzisiaj. Napiszcie, co uważacie, co myślicie o Benedykcie XVI, o jego dziedzictwie, o tej jego propozycji hermeneutycznej. Moim zdaniem bez tego, bez powrotu do tego, albo bez wytworzenia jakiejś nowej formuły przez, nie wiem, kolejnego papieża, teologów, ludzi odpowiedzialnych w Stolicy Apostolskiej, to nic dobrego się w Kościele nie będzie działo przez najbliższe dziesięciolecia, a może i setki lat. Taka jest moja opinia. Podzielcie się swoimi opiniami. Trzymajcie się. Na razie, cześć.